Witajcie! Z tej strony Ernest Agro Team. I lecimy na żniwa. Jezu, jak ja się boję tym kombajnem. To już nie bizon. To już klas. Jak klas. W ogóle też kupiliśmy z dziadkiem nowy nabytek. Znaczy, żaden ciągnik, tylko bardziej kupiliśmy tego Forda. Zaraz wam go pokażę. Czekajcie. Ciągle nie mogę sobie zapamiętać. To był Ford Sprinter? Nie. Transit. Ford Transit chyba. Nie wiem, ja już nie wiem. Oki. Zgasimy sobie. Oki. Wiem, że to tak nieładnie komuś tak na drodze stawać. Ale... Dobra. O, tam dziadek stoi. No i 40. No, dobra. Palimy. Ciekawe, czy zapali. Zapaliła! Klasa! Dobra. Teraz tak. O, jedziemy, jedziemy. Ale to tylko wykręcić. Tu, raz, tu. Dobra, jedziemy.
O, w lewo. Zaraz 40 przestawię. Czekajcie. Gaszę ją. Zaraz przestawię 40. Tylko najpierw muszę zrobić ten kawałek na polu. Ok. I teraz tak. Ok. Teraz poczekajcie. Jak to teraz jest? Dobra, teraz jak to się odpala? Bo już rozłożyłem. Combine. I teraz to się odpala. Chyba tak? Oho, idzie coś. Czekajcie, muci się. O, dobra. Powinno być ok. U mnie już skosiłem. Tutaj jeszcze nie jest skoszone. To zrobię tak dwa paski. Tutaj. I odpalę 40. Ale no... Tak coś... No ładnie. Kosi szybko nawet. Tu coś tutaj coś napisane jest. A takim czymś pierwszy raz koszę to. Jak to teraz wykręcić?
Dobra. Chyba to zboże jest nawet lepsze od mojego zboża. Takie to jest bardziej żółtawe. No to dobra, tu już nie, tu po prostu będę tylko wyłączał, włączał. Tak po prostu. Po prostu nie będę się nic z tym headerem bawił, bo chyba już jest zrobione dobrze. Ustawione znaczy. Jest to już chyba dobrze. Dobra. Teraz bęk. Okej. To zgasimy. Wysiadamy. I lecę do 40. I to siedzenie to. Dobra. Jedziemy! Ale na polu to ciężko ma z tymi przyczepami. Dobra. Gasimy. Dobra. Tutaj to. Wsiadamy. Bęk. Bęk. Dobra. Teraz. O, dobra. No ale widoki piękne. Zaraz też przetestujemy, jak będę miał pełny zbiornik, to przetestujemy syp jeszcze. Syp na przyczepę.
I zobaczymy, czy to tam coś nie jest zapchane, czy co. Oki. Do tyłu. I do przodu. Opuszczamy. I ciśniemy. Ale fajnie na tym polu jest, bo żadnego słupa na tym polu nie ma. Takie po prostu czyste pole. To trochę też popadało. Na szczęście nie tak mocno. O, no już połowa jest zbiornika. Ale nie, no w kabinie to luksusowo. Nie kurzy się. Trochę może się kurzyć, bo wiecie, może tam przez jakąś szczelinkę malutką, ale tak. No to jednak to już jest w ogóle coś innego niż bizon. To już nie słychać tego dźwięku Andori, no to... No bo bizon taki... Jak się na te obroty wkręci, no to po prostu taki... No to jednak... No różnica jest. Tylko jeszcze muszę się dowiedzieć, gdzie tu pokazuje, ile jest w zbiorniku. Czy to trzeba tak na oko? Jak w bizonie, czy... Bo ja nie wiem. Gdzieś tu pewnie jest napisane.
Ciekawe, ile to pali. Dlatego, że to jest takie potężne. To może pali więcej niż bizon. Albo pali więcej niż bizon. Bo to jest o wiele. Albo jednak bizon o wiele więcej pali. Nie wiem. Zależy. A nie, no to chyba więcej pali niż bizon. Ale nie wiem, ja się tam nie znam. Już ja właśnie nie wiem teraz, czy jeszcze trochę jechać z tym, czy jeszcze mam kosić, żeby to się, żeby się nie okazało, że to pełny zbiornik już jest. A ja jeszcze jadę. No tak jeszcze, o już rury w ogóle nie widać. Tak jeszcze, dobra, do tamtego pojadę. I już, bo ja już nie wiem. O, dobra, gasimy. Ciśniemy. A czekajcie, ja muszę coś zobaczyć. Tylko muszę wysiąść. Tu już się automatycznie rurę wypina. To jest jakiś siłownik. Czekajcie, jaki to guzik? Nie wiem. Właśnie nie wiem teraz. Poczekajcie chwilę. Kurna, nie wiem, ja właśnie nie wiem.
To nie wiem. Gdzie jest od tego guzik? Nie wiem. No podjechałem pod przyczepy. I właśnie nie wiem. Znaczy, nie, że myślę, że to przy przyczepach to się otworzy, ale czekajcie. A to co to jest za guzik? O, rura się już! O, dobra! I to tamtym guzikiem. To poczekajcie. To tak się ustawia. O. Ej, no ale sypie dobrze. Sypać sypie. I to idealnie. Trochę też na boki. Oj! O, dobra. Chyba starczy. Bo jeszcze teraz zostało, ale nie chcę przesypać na tej przyczepie. Poczekajcie. No bo nie wiem, chyba już na długo muszę sypać. Bo ten... Bo chyba tu już jest pełne. Dobra. O, już się skończyło. Okej. No i dobra. Czekajcie, bo to chyba... Nie gadajcie, że to już pełne są te przyczepy. Pełne już są. No bo ta i ta jest już pełna, co nie? Nie, dobra. Czekajcie, ja tu zostawiam kombajn. Złożę tylko rurę. Dobra.
Gaszę. Dobra. I no zobaczcie, już są napełnione te przyczepy, co nie? Ta już jest napełniona. A to tak, no jeszcze trochę, ale nie wiem, dobra. Ja już i tak jadę. Palimy. Oki. I teraz... Ej, na luzie dała sobie radę 40. Znaczy, no trochę ma ciężko, nawet z górki. Czekajcie. Ale tu pod silos. A! I wyklipujemy. Dobra, jakoś wyklipowane. Teraz możemy jechać. Ciśniemy. Dawaj. A i tak, tu zostawiam. Ja wam pokażę w ogóle. O, to jest ten nowy Ford nasz. I ja już muszę kończyć, bo no nie wyrobimy się, no nie wyrobimy się, no z tym odcinkiem. No więc ja jadę na pole i ja się z wami żegnam, bo już się nie wyrobimy. Całego pola już nie skończymy na tym odcinku, więc na razie.